Witam serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj 10 groszy z 1963 roku. Monetę bito w alupolonie na krążku o średnicy 17,6 mm, masie 0,7 g z rantem gładkim. Według projektu Andrzeja Petera. Rewers. Na tej stronie monety znajduje się cyfra 10. Poniżej napis groszy, wygięty w formie łuku. Pod spodem również w formie łuku gałązka laurowa przepasana wstążką. Awers. W centralnym punkcie umieszczono godło orła bez korony. Poniżej rok bicia, dookoła napis Polska Rzeczpospolita Ludowa. Nakład 40 433 538 sztuk. Cena. W stanie około menniczym monetka do kupienia za 35 zł. Moja to już ma jedynie wartość sentymentalną. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, hej.